Dzień dobry, witam was wszystkich. Takie szybkie przywitanie, bo kurczę, no niezbyt jestem w stanie tak nagrywać face to face. Otóż, ponieważ w sobotę sobie lekko oko lewe naświetliłem, lekko, mocno. Jeszcze tak powiem wam, że w życiu nie miałem mocno oświetlonego, już się męczę od soboty wieczora przez całą niedzielę i dzisiaj tak samo. I są momenty, że jest lepiej, a są momenty tak jak teraz, że jest gorzej, bo jednak tych kurczę obrazków się przewija jeżdżąc. No i tak, bele pozbierane, poplony posiane, to co krowiarz będzie robił w takim okresie nudy? No oczywiście woził gnojowicę, także zaczęła się zabawa z gnojowicą na łąki. Zaraz zobaczę przy tej prędkości, ile mi tam na hektar wychodzi. No, także powoli sobie leję, zaraz kamerę przerzucę na głowę i będziemy próbować coś kręcić w miarę. Mam okulary przeciwsłoneczne, ale powiem wam, że to jeszcze gorzej. Dobrze, dzisiaj nie ma jakiegoś tam grzącego słońca, to jakoś tam daję radę, ale ogólnie nie polecam zabawy, nie polecam. Jaka to historia? Ja spawać dużo nie spawałem w sobotę, tylko tata spawał, ale gdzieś tam montując mimo rzeczy, gdzieś tam kręcąc się razem, musiałem spojrzeć na ten błysk spawarki, a sakramencki błysk ona ma, także no, bo jeszcze tacie się zachciało, że ten ocynk to nie będzie spawał migiem, tylko MMA, czyli elektrodą. Na tym migomacie przerzucił opcję, że właśnie wziął kabel sobie z rączką, tam można to włożyć i przełączyć na opcję spawania elektrodą. Właśnie elektrodą spawał, a ona taki ma, mówię wam, błysk, że no, ale i gdzieś tam mimo woli gdzieś tam człowiek spojrzał i no, i mam, także taka to historia, dlatego też między innymi wczoraj nic nie nagrywałem, wczoraj też nie było żadnego live'a, no bo nie byłem w stanie zwyczajnie. Także co, lejemy zupkę i impreza trwa dalej. Oj, nie to nacisłem. Ogólnie wam powiem, że już było jako tako, rano wstałem, mówię, kurczę, jest dobrze. Ale teraz zacząłem jeździć i jest tragedia, ale wziąłem leki przeciwbólowe, może przeciwzapalne. Może za chwilę zadziałają i jakoś tam ponagrywamy. Też od samego rana nie nagrywam, bo kurczę, kamerę zostawiłem w samochodzie, a żona pojechała na rozpoczęcie roku i nie miałem kamery. Taki przypadek, taki peszek, także teraz jak już odzyskałem kamerę, to no, nagrywam. No i co się działo? No, odczepiłem talerzówę, podpiąłem się małą waltrą pod mieszadło, pod ten duży zbiornik. A i jeszcze z samego rańca przed śniadaniem podłączyłem akumulator, ten od stacji dokującej.
Żeby podładować, ale to też dzięki wam widzowie, że któryś kurczę tam mi w komentarzu, już nie pamiętam, to się przewinęło pod filmami, przypomniał, żeby ten akumulator napodładować. No i się aktualnie ładuje. Tak jak mówię, podpiąłem mieszadło. Pochodziło to tak dobre pół godziny, ale że boję się teraz po tej akcji w zeszłym roku z Masajem, co pękł pasek, zostawiać ciągnik tak bez opieki pracujący, nawet i lekko z mieszadłem do gnojowicy, więc wyłączyłem i wybieram tutaj spod obory, bo pełno się nazbierało, także to jest druga beczka, jeszcze 1/3 i będziemy wozić z dużego zbiornika, wstawimy akumulator. Jeszcze w międzyczasie włączy się mieszadełko, to sobie kiszonki z kukurydzy odkryję, także ogólnie nudy nie będzie. Coś tam będziemy na pewno tworzyć w tym temacie. Tak więc dzionek się zapowiada znowu intensywnie, ale to można powiedzieć, że to jest dopiero wstęp do jutrzejszego dnia, taka rozgrzewka, bo jutro ta korekcja i aż już mi się nie chce tego, już mam po prostu drgawki, ile to będzie roboty z tą korekcją całe stado. Bo trzeba jednak te krówki podganiać, podpędzać, pilnować, a one lubią psocić w takich sytuacjach. No ale trzeba to przebrnąć. Także pomalutku, pomalutku. No i dobra, nie wiem, czy za gęsto tego nie leję, żeby mi to starczyło na wszystkie łąki, jeszcze dobrze, żeby zostało. <laughs> I ogólnie co się przypomina? Tato, kupmy saletrę. Posypiemy na czwarty pokos saletrę. Przecież saletrę mamy w domu. <laughs> No i mam w formie płynnej saletrę. No i muszę się zgodzić z jednym z komentujących, że lepiej tą gnojowicę byłoby na wiosnę polać, wtedy byłoby lepsze wykorzystanie, ale do wiosny jeszcze doprodukują. Nie ma problemu. A na pola orne to i tak obornika będzie pod kukurydzę. Pod zboża już praktycznie tam, gdzie mam sypnąć, to jest naprodukowane. A teraz już produkują pod kukurydzę jałóweczki, także będzie na pewno makaronu nie zabraknie, jak filia wystartuje na pełnej. No to dobra, trzeba podłączyć akumulatorek pod stację, ale nim to uczynię, jakoś muszę się doczłapać i jeszcze zapuścić mieszadło, niech trochę pokiełta. Powiem wam, że jak patrzyłem, to gdzieś mniej więcej dotąd jest poziom. Bo w tym momencie. Także sporo tego towarku naprodukowały. I to gdzieś mniej więcej z 3 miesięcy. Ja nie wiem, czy ja tędy dolazę.
Do raza. No, mniej więcej jakoś z 3 miesięcy ten towar się pozbierał. Także zbiornik na gnojowicę tak na styk miał być z zapasem. A wychodzi na to, że tylko, tylko zapasu na jakieś 2-3 tygodnie. No i cóż, no niestety. Ale najważniejsze, że z 3 miesięcy mieści, no prawie z 4 pomieści. Dobra, pomalutku niech miesza. A w tym czasie akumulator się założy. No i co jeszcze? Napompuję się beczkę i jeszcze z jedną pewnie wyciągnę. Trudno, może nic się nie stanie, jak postoi pokiełta za oczami, że tak to powiem. Zaryzykuję. Sytuacja wymaga. Powiem wam, że na naświetlenie oczu faktycznie leki przeciwbólowe pomagają. To jest co? Minus? A to jest plus? Tak, to jest minus, zgadza się. To jest minus, a to jest plus. No, leki przeciwbólowe faktycznie działają. Jeszcze do tego żonie zajumałem okulary przeciwsłoneczne. Nie pytajcie, jak ja w nich wyglądam, bo to nic specjalnego. I w połączeniu z przeciwbólowymi i z tymi okularami jakoś da się funkcjonować. Ciężko to ciężko, ale się da. To jest 13, jest dobrze. Już się bałem, że 13 nie mam. Drugą nawet mam chyba. Czy to jest 10, 12? No jest i druga 13. Dobra. Także kluczy mama kluczy. Naładował się na maksa, także na ten wywóz szamba wystarczy. Tak, gagatek idzie.
Gdzieś te korki położyć w dobrym miejscu, żeby nie zginęły. No i hopsa. Ja tu kluczy nabrałem, bo wiedziałem, że na jednej klemie coś jest nie tak. O, tylko trzeba uważać, żeby do plusa nie dotknąć. <laughs> Bo już widać raz to mi się zdarzyło. Bo ogólnie na plusowej 13 wiedziałem, że na minusowej inny klucz, ale nie wiem, to znaczy wiedziałem, że na jednej jest niestandardowo. No i tak wziąłem garść tych kluczy, a okazało się, że jeden, który jest potrzebny, to mam w ciągniku 12-13. No ale lepiej więcej wziąć niż biegać. Kurde mol, się nie może ustawić. Dobra. Uważam właśnie, żeby nie dotknąć nigdzie do plusa. Ten plus tu tak niezabezpieczony, ten bezpiecznik. Trzeba to jakoś będzie zategować. Co to? Śruba puściła, czy co? Się nie może dokręcić. I co to? Co to się wyrabia się? No chyba śruba puściła i nie trzyma. Pokręcę i nie mogę dokręcić. Także trudno. Może będzie łączyć. Zaryzykujmy. Jak nie, to będę musiał drugą jakąś przynieść.
Wygląda na to, że działa. No to ogień. Pompa przełożona, przełożona. No i ruszyła komedia. Nie wiem, ile dzisiaj wywiozę. Jeszcze mają kojec dla psa dzisiaj przywieźć. Kiszonkę z kukurydzy trzeba odkryć. Niby na jutro rano jeszcze mam, ale jutro ta korekcja, to wątpię, abym zdążył. Później by się chciało, także dzisiaj myślę, że zaraz przerwę sobie zrobię odłożenia i tą czynność wykonam. Jak widać, troszkę błotka się tutaj narobiło, bo wczoraj rano w niedzielę taki ładny, naprawdę solidny deszczyk popadał. Może będzie się to wywozić na kołach, no ale za to daje nadzieję w sens tej roboty całej, że to jakiś tam efekt przyniesie oczekiwany i tej czwartej trawy jeszcze zdąży narosnąć. Druga wyciągnięta, no brudzi się trochę. Brudzi, nie powiem, bo musi między jednym zaworem a drugim. Znaczy z tego kolanka. Gdzieś to wylecieć, no niestety. Nie da się 100% czysto zrobić. No ale Inaczej się nie da. Chcąc nie wysiadać przy podpinaniu i odpinaniu. Ja podejrzewam, że i nawet przy ręcznym to by gdzieś tam troszeczkę się rozlało przy opróżnianiu takiego zbiornika zewnętrznego. Jakby nie robił, to troszkę by się pobrudziło. Także starczy tu mieszania w walterce. Jeszcze raz będę kiszonkę odkrywał, to ją odpalę i niech pomiesza. No i sobie wyjdziemy, zaraz zobaczymy, czy coś się udało ubrać i coś tego kożucha ruszyć. Ale na pewno już dobrą godzinę mieszało dzisiaj, to powinno być fantastycznie. Powinno. A czy jest? No, już ładnie się na wierzchu przemieszało. Pianka się pojawiła. Widać, widać coś na pewno. Ale to, że ubrane, to niewiele widać. <laughs> Dwie beczki to tam znaku praktycznie to żadnego nie zrobiło. Dobra, jadę dalej. Takie pytanko mam do was, bo mnie stara szkoła uczyła, stara szkoła jazdy, że jak po łące jeździmy, to za każdym przejazdem świeżym śladem. Po prostu jak jeden raz przejedziemy, to ta trawa wstanie, a jeżeli będziemy jeździć cały czas tym samym śladem, no to wyjeździmy pas taką drogę w łące. Jak wy to robicie, jestem ciekaw. Bo w sumie nie wiem, czy mniejszą stratą by nie było jeden przejazd zrobić, <laughs> taki gorszy, niż tak jeździć po całej szerokości. Tak się zastanawiam, cholerka. Sam nie wiem, co lepsze, a co gorsze. No i z trudem to z trudem, ale coś udało się dzisiaj wywieźć. 9 kursów, 6 z dużego zbiornika, 3 tutaj z tego przejściowego w oborze. No i dalej może coś po obrządku, ale teraz chcę tą kukurydzę odkryć. Brakuje mi tak jednej trochę, żeby działkę 7-hektarową skończyć. Także dawka chyba konkretna. No, ale zanim zacznę odkrywać kiszonkę, to idę, odpalę walterkę. Niech trochę pokręci w tym czasie. I ją już dzisiaj po prostu zabiorę. Od mieszadła odepnę. I jak coś trzeba będzie jutro czy pojutrze wywieźć, to myślę, że już nie trzeba będzie podstawiać Tylko będzie sobie wymieszane te szambełko. Także jak coś tam na koniec jeszcze, żeby resztki dobrze wybrać, chociaż nie wiem, czy to będzie do końca wybierane. No zobaczymy. W każdym bądź razie zobaczymy. Ale jeszcze dzisiaj chcę coś podwozić, także niech się troszeczkę rozmiesza. Jutro może z wieczora też jakieś 2-3 beczki zawsze się wyciągnie, to już troszkę mniej. Jednego dnia trochę, drugiego dnia trochę. I tak powoli, powoli się te łąki ponawozi. Widzimy się już po przerwie obrządkowej, trochę dłuższej, bo jeszcze sobie jedną beczkę wywiozłem, 10., dolać tamtą największą łąkę, czyli na 7 hektarów 10 beczek, no to tak dobre 20 metrów sześciennych na hektar. Mnie się to podoba się, tyle ile chciałem. Tak więc ciśniemy na następną łąkę, już prędkość mam opanowaną. Deczko szybciej niż zwykle. Oj, ale jeszcze okularki to muszę zarzucić, wam powiem, bo daje ten zachód słońca po oczach. No i co? Wywiozłem tą jedną po obrządku, musiałem sobie przerwę zrobić, bo mnie tak zmuliło. Spać się zechciało na kawkę. Bo kto miał oczy naświetlone, ten doskonale wie, że w nocy się nie wyśpi. Tak więc wziąłem jeszcze tabletki przeciwbólowe, bo już te co rano brałem, to już przestawały działać i się robi ogólnie kaszana. No ale trzeba dalej kontynuować przedsięwzięcie. Już teraz z wieczora to nie będę gdzieś dalej zaczynał, tylko tutaj z bliska. Tu przy lucernie może zaczniemy. O, ciach, ciach, ciach. Będzie cacy. Tu jedna łąka, tam druga. Do zalewania. Tak więc lejemy 11. beczkę, 12, może i 13 uda się dzisiaj wywieźć. Także tak gdzieś tak około 200 metrów sześciennych będzie dzisiaj zrobione. Przed obrządkiem jak mieszałem jeszcze gnojowice, to sobie zajrzałem do zbiornika. No nie powiem, że jakoś tam znacząco ubyło, ale zauważalnie ubyło. Także jeszcze takie 2 dni wywożenia i łąki pewnie będę miał pozalewane. No zobaczymy, ile mi to się zejdzie. Co tu planować? Jak to sobie mogę planować, a jakieś inne zajęcie wypadnie i tyle. Dzisiaj ogólnie tata tam na filii skończył też te wygrodzenia.
Tam coś musiał przerabiać, także mu się dzisiaj zeszło. Jeszcze tam jutro coś tam mu zostało tylko przyspawać. Obrządek przy okazji zrobił. Szybki, 15-minutowy. I co? I wodę zostało. Została już tylko woda praktycznie. Tak więc do ogarnięcia myślę, że pod koniec tygodnia można będzie organizować przeprowadzkę i huczne oficjalne otwarcie <laughs> na weekend zaplanować. No, tak więc się dzieje się trochę. No ja by te oko mnie przestało boleć i jutrzejszą korekcję przetrwać, to już można powiedzieć, że od środy to na pełnej ruszymy dalej z gnojowicą. A dawno nie rozlewałem. 3 miesiące było spokoju, nie było rozlewania. A tylko troszeczkę chyba jak te trawy siałem po tych lasach, to po drugim pokosie tam 2 czy 3 beczki wylałem. I tyle o ile tego było wylewania. Tak więc człowiek się odzwyczaił od tej roboty. Ale bardzo przyjemna i odstresowująca, wam powiem. Lubię teraz. W tym roku to lubię wozić. W zeszłym roku to mniej irytowała. W tym roku tą gnojowicę to z miłą chęcią się wozi. Człowiek zmęczenia nie czuje, z uśmiechem na twarzy. I także generalnie też i z beczki zadowolony. Teraz muszę też na serwis zadzwonić, bo coś jakiś tam problem ma przy otwieraniu. Że trzeba czasami kilka razy kliknąć, żeby otworzyć zawór od wylewki. Nie wiem, co tam jest, czy tam jakiś syf się po prostu nazbierał w tym zaworze, że to blokuje. Nie mam pojęcia, co to się stanęło się. No ale jest gwarancja, trzeba z tego korzystać. Zapewne tam gdzieś coś podlazło, się nazbierało syfu. I temu tak się to przycina. Nie może się otworzyć. No ale nie moja to broszka, tak jak to mówię, zadzwonię. Jutro pewnie z rana, bo jak będzie chwila. A i ogólnie też majster wreszcie oddzwonił od tej przeróbki, tej tu obory. Gdzieś też za 2 tygodnie ma przyjść i już na pełnej działać, żeby to jak najszybciej zrobić. Zobaczcie, jaka jest różnica między trawą a lucerną. Teraz to lucerna będzie górować na tej jesieni. Także mam chęć więcej tej lucerny zasiać. Naprawdę szczerą chęć. I myślę, że w przyszłym roku będę to realizował.
Ani się człowiek obejrzał, już się noc robi, jest 19:37, 13 beczka dzisiaj, także powiem wam, że plan zrealizowany. 200 metrów sześciennych dzisiaj wyciągnięte, wiadomo, wszystko pospinać, poustawiać, jeszcze ten akumulator wstawić, no masa była dodatkowych rzeczy. W międzyczasie na pewno dwie beczki, nim to ogarnął, to bym jeszcze wywiózł. No i też żona jakieś plany ma na wieczór, także muszę z dziećmi posiedzieć, także dzisiaj wcześniej kończę, przed 20. No ale ogólnie tak nie jest źle, 13 przez dzień. To jest bardzo dobry wynik. Jeszcze takie 2 dni i będę miał łąki chyba pozalewane wszyściutkie. No fakt faktem troszkę słabiej to zalewam, cieniej. No ale to taki okres roku, tak? Że nie ma co przesadzać. Jak będą deszcze, to urośnie, jak nie będzie deszczy, to ile bym nie dał, to nie urośnie. No chyba że jakieś tam jeszcze we wrześniu przymrozki, no to takie ryzyko też jest z tym wszystkim związane. No ale bądźmy dobrej myśli, że jeszcze czwarty pokos będzie wystarczający. Rozlewam beczkę, zjeżdżam na bazę i... Ojej, jeszcze mi oko łzawi. Masakra, powiem wam. Nie patrzcie się na spawanie, oj w życiu. Nie polecam. No, podgarnę krówką, pozaświecam światła na oborze, pozamykam co tam trzeba i szluz. I dzisiaj zrobione, co miałem zrobić, a jeszcze focie na miniaturkę i można film montować. Także bez obaw, bo już tutaj jeden do mnie widz pisał, czy żyje, czy wszystko dobrze. Tak, żyje. Może nie do końca dobrze, ale mam nadzieję, że już jutro zrobi się dobrze i tyle, no. Jeszcze dobrze, że jutro w cieniu robota, to chociaż taki plus, jakoś przetrwam ten wtorek. I od środy pewnie znowu akcja gnojowica, chyba że coś tam na filii wypadnie albo innego do zrobienia, bo tych tematów to jeszcze jest, nie wiem, słomę jeszcze trzeba przykryć, zobaczymy jaka pogoda będzie. Także do zajęć nie brakuje ogólnie. Ale w międzyczasie sobie, o, będę woził gnojowicę, tak to sobie powiedzmy. Także tamten rok był przewodnim tematem gnojowica. W tym roku bele, tego lata. <laughs> Co roku coś innego. No a znowu wracamy z gnojowicą. Takie koło jest już błędne. Z tymi krówkami, z tą hodowlą, no ale dobra. Ja mówiłem, że ten rok będzie ciężki i może te materiały nie są takie atrakcyjne, ale mimo wszystko proszę o komentarze, które bardzo cenię. Tak jak mówiłem, nie na każdy jestem w stanie odpisać. Teraz jeszcze z tym okiem to już w ogóle się położyć z telefonem to jest coś nierealnego, żeby popisać, odpisać.
No, za wszystkie łapki w górę i przede wszystkim nową funkcję ma YouTube, czyli te podbijanie, jeżeli ktoś nie wykorzystał w tym tygodniu trzech, bo mamy początek tygodnia, trzech możliwych podbić, trzech filmów. Także bardzo zachęcam, żeby coś z mojej produkcji podbić, żeby to troszeczkę wyskoczyło wyżej takiego boosta jak w tych ciągnikach. Moc ten film dostał takiego boosta. Za to jestem bardzo wdzięczny, ogromnie, bo to ułatwia. Nie powiem wam, że ułatwia i motywuje do dalszej pracy, no bo jednak jakiś ten wysiłek trzeba włożyć w te nagrywanie codzienne. I jakby taki feedback z waszej strony był, to by było bardzo przyjemnie, za co jeszcze raz z góry dziękuję i widzimy się w jutrzejszym filmie.